Witam serdecznie o nietypowej porze. Jest na tyle dla mnie również nietypowo, że nie zapomniałam. W jakimś stopniu, bo raptem się okazało, że to ma być 20, więc w pośpiechu przyszłam. Chciałabym kontynuować to, co zaczęliśmy wczoraj o duchu wolności, o wolności w ogóle i o wielu aspektach wolności. Jeżeli jest taki duch czasu, że wolność jest duchem czasu, co obserwujemy, bo to się przetacza przez świat w bardzo intensywny sposób i możemy to wszyscy obserwować, to ja bym chciała dzisiaj zająć się czymś takim jak ruch protestu. Ruch protestu 90% przeciwko 10%. Gdyby popatrzeć na to, jak to w tej chwili jest ukształtowane, jeżeli chodzi o ludzi, to wygląda na to, że 90% tej piramidy to są ci, którzy protestują, a rządzi nimi 10% na górze. To bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ dla mnie ci, którzy protestują, a wiedzą, że są 90%, są po prostu zjawiskiem niepoważnym lub powiedziałabym wręcz zabawnym. Bo do czego to podobne, żeby 10% rządziło 90% i co robiło te 90% wtedy, kiedy 10% nabierało coraz większej władzy, żeby nimi rządzić? Ale nie czas rozdzielać szaty nad tym, co było przedtem, ponieważ to i tak się utrzymuje w piramidzie, tak? Czyli w porządku, który jest obowiązujący na Ziemi od rodziny po każdą strukturę typu społecznego. Jesteśmy w przededniu prawdopodobnie stworzenia zupełnie nowego porządku na Ziemi, opartego właśnie o wolność. Tak mi się wydaje, takie mam domniemanie i taka jest moja intuicja, taki jest mój nos do trendu czasu. Natomiast ja bym chciała się zająć czymś takim, żebyśmy zrobili sobie taką refleksję. To dotyczy finansów, czyli jakby nie ma wolności finansowej u 90%, a u 10% jest. Parafrazuję oczywiście, nazywając to wolnością finansową, ale coś w tym jest. <clears throat> Z całą pewnością jest tak, że te 10% nie robi nigdy tego samego, co robi te 90%, bo inaczej nie byłoby wśród 10. Jest z całą pewnością tak, że te 90% nie robi nigdy tego, co robi te 10%, bo w przeciwnym razie byłoby wśród tych 10.
Chyba że te 10% to są ludzie, którzy przechodzą z pokolenia na pokolenie, czyli że to idzie kodem od urodzenia i tak w części zapewne jest, ale bardziej idzie to kodem wychowania, dostępu, wartości, poglądów, wielu innych rzeczy. Doszło do takiej sytuacji, w której 90% chodzi po ulicach, stawia sobie namioty i oburza się, zamiast tworzyć nowy porządek rzeczy samodzielnie, a nie zostawiać tego, aby te 10% tworzyło nowy porządek rzeczy, w którym zawiaduje całym światem globalnie. Bo to chyba właśnie o to chodzi. Więc gdybyśmy dzisiaj mieli się dołączyć do czegoś tak wielkiego jak wolność, to z całą pewnością ani do jednej, ani do drugiej grupy, ale warto było być świadomym, że nikt z nas prawdopodobnie, tak jak tutaj jesteśmy, do tej pierwszej, do tych 10% górnych nie należy. Tam są tacy, którzy się posługują różnymi sprawami, niezależnie od tego, co mówiłam, że nigdy nie robią tego, co ci w 90%. To jeszcze mają do dyspozycji takie śmakie i owakie. Z całą pewnością to coś, co mają do dyspozycji, służy do utrzymania 90% na miejscu 90%. Gdyby tak było, gdyby służyło, gdyby tam istniało coś, co powoduje, że 90% jest trzymane w ramach 90%, żeby nigdy nie należało do 10%, to warto by było wtedy przyjrzeć się temu, co by to takiego mogło być i jak to się odbywa, i gdzie to się odbywa, i w jaki sposób to się odbywa. Że 90 to jest 90, a 10 nimi rządzi. Czyli to się odbywa na poziomie władzy. Tak? Wolność finansowa, władza banku, władza systemów, władza, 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 władza. Gdybyśmy mieli z tego wyjść na wolność, z tych 90%, to nie po to, żeby się dostać do tych 10, ale po to, żeby mieć własną władzę, własne wpływy, własną wolność finansową, własną wolność osobistą, własną wolność duchową, własną wolność intelektualną, własną wolność czynienia, własną wolność chodzenia swoimi drogami, własną wolność bycia własnym, indywidualnym, samostanowiącym I to jest dostępne dla każdego. I gdyby tak było, że przynajmniej 10% z tych 90% dotarłaby do nich taka świadomość i obudziliby się, jak ze snu, żeby się dowiedzieć, że są tymi, którzy stwarzają swoje życie, że człowiek stwarza swoje życie, czyli dotarliby do tej wiedzy tajemnej, jakby się przebudzili, tak? To wówczas istniałaby szansa, że do tej wiedzy tajemnej, że człowiek stwarza swoją rzeczywistość, dotarliby również pozostali. Bo tak naprawdę poprzyglądajcie się tylko swoim znajomym, sobie. Każdy z nas tworzy swoją rzeczywistość. Stworzy tylko ją z różnej jakości tworzywa. Więc gdybyśmy mieli dzisiaj iść w stronę wolności, zamiast protestować, oburzać się lub przynależeć do 90%, lub budować namioty, lub wychodzić na ulicę, gdybyśmy mieli pójść w stronę wolności tworzenia własnej rzeczywistości z jak najlepszego surowca, to potrzebowalibyśmy w tych sferach odzyskać wolność. Żeby odzyskać wolność w tych sferach, trzeba by nade wszystko było uwolnić siebie samego od takich przekonań, że to jest niemożliwe, że coś dla ciebie jest niemożliwe, dla mnie niemożliwe, dla człowieka niemożliwe i w ogóle nikomu świata się nie da zmienić, bo nikt nie ma takiej możliwości, żeby zmienić świat. Zmienić świat może każdy z nas pod warunkiem, że zmieni swój własny wewnętrzny świat, bo to też jest świat. I ten duży świat składa się ze światów. Jeżeli każdy ma swój świat, jest sobą w swoim świecie, to wówczas ten duży świat również jest tak autentyczny, a nie sterowany władzą. Więc gdybyśmy mieli dzisiaj odzyskiwać wolność, to jakby to zrobić? Żeby odzyskać jej jak najwięcej, w jak największej ilości sfer. Może tak. Może nie wszystko naraz. Może pójść sferami. Może pójść najpierw sferą duchową, czyli wolność duchową. Może później pójść sferą intelektualną, czyli swobodę myślenia, tworzenia, wyobraźni, logiki. Może pójść w wolność wyrażania siebie, działania po swojemu. Czy to ma jakiś sens? Może pójść w tak daleko idącą wolność i samostanowienie, że się nie jest przynależnym, czyli częścią większej całości. Jakby to zrobić, żeby taką wolność odzyskać? Czy pójść po temacie wolność finansowa?
Prosiła mnie dziewczyna 2 dni temu, robiłyśmy na Skype'ie wolność finansową. Ja tylko zamknę Skype'a właśnie. I z tej wolności finansowej wyszła nam całkiem dobra wolność osobista. Okazało się, że tak jak w świecie mają banki, które rządzą, tak w domach mamy despotów, którzy rządzą. Ona miała taką despotkę, która rządziła jej życiem od samego początku, przez to, że jej nie kocha i to jest wszystko jej wina. I tak rządziła. W ogóle nie była świadoma, co się dzieje. Więc może pójść po takim modelu, zacząć od wolności finansowej. Ja tego nie uznaję, prawdę powiedziawszy, jako osoba, że coś takiego istnieje jak wolność finansowa. Ale wielu z nas uwierzyło różnym firmom i uważa, że takie coś istnieje. Jak wolność finansowa. Więc chodźmy zrobić takie coś jak wolność finansowa dzisiaj i będziemy te wolności kontynuować. Ja po to pokazałam, ile tego jest, jakie są możliwe tematy. Też proszę bardzo, żebyście Państwo do mnie pisali. Napiszcie do mnie na dekodyka.pl, kto chce. Jakiego rodzaju Ty wolności potrzebujesz? Czego dotyczy Twoja wolność? Czego potrzebujesz? Zatrzymajmy się na słowie wolność. Rozwijajmy słowo wolność, rozwijajmy wolność i wtedy będziemy działać w zgodzie z duchem czasu, potężną energią, z którą zetknęliśmy się wczoraj w kręgu jedności w naszej Arkadii na Podwórcu Wawelskim. Kto to zrobi, jak nie my? To właśnie my mamy to zrobić, więc róbmy. Wolność finansowa, gdyby takie coś istniało, to ja bym prosiła może, żebyśmy to zrobili przy zamkniętych oczach, jeżeli chcesz, bo będzie wtedy głębszy kontakt z sobą. Ale zróbmy to. Tą wolność finansową. Więc bardzo proszę, zamknij oczy, rozsiądź się wygodnie, skontaktuj się z sobą. Sprawdź, czy wygodnie siedzisz, sprawdź, czy wokół jest bezpiecznie i spokojnie. Abyś się mógł pozagłębiać w swoim wewnętrznym świecie w 100%, w pełni. I rozejrzyj się po wewnętrznym świecie od wewnątrz. Gdyby istniało takie coś, to co spowodowało, że ty dzisiaj nie doświadczasz w pełni wolności finansowej, czyli nie posiadasz takich finansów, że możesz kupić to, co chcesz, wydać je na co chcesz w dowolnym momencie swojego życia.
Decydujesz o nich, dysponujesz nimi w pełni. Wolność finansowa. Gdyby był jakiś ogranicznik typu braki, albo to niemożliwe, albo to nie dla ciebie, albo każdy by tak chciał, albo cokolwiek. Gdzie masz ogranicznik, że nie masz pełnej wolności finansowej? Może tak, zeskanuj siebie albo zeskanuj mnie, jeśli jest ci to wygodne, pracować na mnie jako na modelu. Obojętne. Biały obrus sobie połóż z lewej strony, ale hen tam po skosie, na lewo od ciebie, naprzeciwko, na lewo od ciebie, po skosie na lewo, tam biały obrus. A ty się skup na sobie i sprawdź, gdzie jest to coś, co zablokowało ci pełną wolność, swobodę finansową, tak, abyś mógł wydawać pieniądze tak, jak ty chcesz, na co ty chcesz, kiedy chcesz, dysponując taką ich ilością. Rozumiesz? Wszystko stwarzamy. Pieniądze też stwarzamy, ale z przekonań. Więc uwolnij ograniczające przekonania, poglądy lub modele, abyś mógł mieć pełną wolność finansową. Co to jest u ciebie? Cokolwiek to jest, możesz to teraz, gdy masz z tym kontakt, wyjąć i umieścić na tym białym obrusie. Tam bliżej tego idź po prostu. I porozglądaj się po wewnętrznym świecie, co jeszcze być może masz do kompletu, co do tej pory ograniczało twoją pełną wolność, swobodę finansową. Co jeszcze by tam było do kompletu, żebyś ty nie miała, nie miał tyle, ile chcesz, aby swobodnie wydawać na to, na co chcesz, wtedy, kiedy chcesz. Ja nie mówię o różnych instytucjach finansowych, kredytach, oszczędnościach i innych historiach tego typu. Ja mówię o pełnej dysponowalności pieniędzmi. Czyli i zmierzamy do takiego modelu, żeby twoja nieświadomość otrzymała taki program od ciebie, kiedy ty jesteś dysponentem całkowicie wolnym. Ty dysponujesz pieniędzmi. Tyle, ile chcesz, abyś się czuła wolny, kupując za nie co chcesz, kiedy chcesz, ile chcesz. Wolność finansowa. Obserwuj, gdzie są blokady, jakiekolwiek bądź one są natury. I umieszczaj je na białym obrusie i mów idź. Idź. Bo to jest przez kogoś wmontowane. Mamę, tatę, babcię, dziadka, zazdrosnego wujka czy zazdrosną nauczycielkę. Nie ma znaczenia.
Idź. To ma być twoja wolność finansowa. Twoja osobista. A to, co osobiste, to jest twoja sprawa, niczyja więcej. Więc osobista wolność finansowa w ilu procentach ją już masz teraz? Po tym, co usunęłaś obcego na ten biały obrys. Obcego z zewnątrz. Jesteśmy przy temacie wolność finansowa. I ilekolwiek masz, jest to bardzo w porządku, że już tyle masz. Teraz poszukaj, gdzie są blokady na pozostałą część procentową twojej wolności finansowej. Tam mogą być różne przekonania, że nie możesz liczyć, a nade wszystko, że ci się nie należy. To jest bardzo z tym związane. Więc uwalniaj, że ci się nie należy, że ty nie zasługujesz, że to jest, że ty taka śmaka, taki śmaki. Nie ma znaczenia, nawet nie potrzebujesz w to wchodzić. Obserwuj, jakie to są blokady, wyjmuj je i umieszczaj tam. Wolność finansowa. I gdy jesteś przy wolności finansowej, z całą pewnością natkniesz się też na takie poglądy, że ty nie możesz mieć, bo inni nie mają. To jest świetny pogląd do zjeżdżania po równi pochyłej, ponieważ ktoś jest leniwy, chory albo ofiarą losu. To ty też musisz. Więc tego typu ograniczające poglądy, przekonania o tym, jaki jest sens życia i twojego działania i twojej aktywności, jaki ma być poziom, możesz teraz także usunąć, bo to jest z zewnątrz, to nie jest twoje. Twoja wolność finansowa jest twoja. Moja wolność finansowa jest moja. Jego wolność finansowa jest jego. I to jest naturalne. I każdy z nas to tworzy. Gdy będziesz tworzyć to przez zdejmowanie blokad, z całą pewnością będziesz to tworzyć na takim poziomie, który nie będzie czyimś kosztem. Więc jeżeli masz czyimś kosztem, na przykład, że musisz odebrać, albo walczyć, albo zdobyć, albo coś takiego, to natychmiast weź i to pousuwaj, bo to jest tylko strata energii. Wolność finansowa w 100%. Zobacz, w ilu masz i uwalniaj resztę, aby mieć w 100.
Świetnie. Świetnie. Czuję dynamikę w tym, co robimy. Świetnie. Wolność finansowa. Jeżeli ty masz wolność finansową, to ta wolność finansowa powinna w naturalny sposób wiązać się z wolnością twoich decyzji. Jeżeli tak, to proszę cię, żebyś tam koło tego białego obrusa ustawił wszystkich, którzy do tej pory podejmowali za ciebie decyzje, a teraz byliby przeciwni temu, żebyś ty miała lub miał wolność finansową w 100%. Najczęściej decyzje za nas podejmują ci, którzy się na tym najmniej znają, ponieważ nie mają świadomości, że jest to nadużycie i choroba dominacji. To są ludzie, którzy się na ogół niczego nie uczą. Więc, mimo że są nam bliscy, mamusia, tatuś, czy dziadek, czy wujek, wszystko jedno. Zobacz, kto jest przeciwny. I gdy oni się tam zgromadzili, ci, którzy są przeciwni twojej pełnej wolności finansowej, to ty sobie tylko uświadom, proszę cię, jaki to jest typ ludzi, typ osób. Typ. Wśród wielu. Jaki to jest typ ludzi? Czy to jest typ ludzi, którzy są dziadami, czy to jest typ ludzi, którzy są zazdrośnikami, czy to jest typ ludzi, którzy są zaborcami i odbierają. Jaki to jest typ ludzi? Jaki to typ? Jeżeli masz to już ustalone, jaki to typ, to teraz sprawdź, za kogo oni cię mieli, że oni tutaj są. I oddaj im to coś, co ci wmontowali, żeby im służyć, czyli żeby nie mieć wolności finansowej lub jakiejkolwiek innej, lub czegokolwiek innego, co ty chcesz, ponieważ oni temu byli przeciwni, a ty ich słuchałeś, a nie siebie. W związku z tym uwalniaj to coś, co spowodowało, że oni tu są, jako ci, którzy mogą mieć wpływ na twoje życie i twój brak wolności finansowej, bo twoje podporządkowanie komukolwiek, czyimkolwiek decyzjom powoduje, że w ogóle ci brak wolności, w tym finansowej również. Więc wyciągaj i oddawaj to coś, co cię do tej pory w jakikolwiek sposób obligowało, zniewalało, zmuszało lub czyniło twoim obowiązkiem słuchania ich lub służenia im lub cokolwiek takiego, co jest odpowiedzialne za to, że oni tu są.
I wyciągaj z siebie to tak długo na ten obrus przenoś, aż znikną wszyscy. Więc daj sobie chwilę czasu, aby mieć taką komfortową sytuację, że wolność finansowa jest twoją wewnętrzną sprawą. Ty o tym decydujesz i ty to posiadasz i ty tym dysponujesz, jak każdy wolny człowiek. Czyli pracujemy na wolność poprzez wolność finansową i decydowanie o stanie posiadania dóbr. I wbrew pozorom jest to poziom materialny lub materialistyczna postawa. Spokojnie, bo jesteśmy przy stwarzaniu i przy byciu wolnym dla stwarzania tej części naszego życia. A twoje posiadanie, twoja wolność finansowa czy bogactwo ma być wynikiem twojego bogactwa wewnętrznego. Więc spokojnie, spokojnie. 100% wolności finansowej w zgodzie z sobą. Każdemu Polakowi jest to potrzebne, ponieważ my mamy programy, żeby nam było ciężko, żeby się dzielić, żeby pomagać, żeby było niemożliwe. Mamy programy, aby służyć, aby bać się samotności, nieprzynależenia. My mamy być cicho, milczeć, a inni w tym czasie mają nas napadać lub obrabowywać. Więc wolność finansowa, proszę, przenieś to wszystkim znajomym, aby sobie to uzyskali w 100%, tak jak ty to w tej chwili uzyskujesz. I jeśli uważasz, że ma to jakąkolwiek wartość dla ciebie lub dla kogokolwiek z twoich bliskich, znajomych, rodziny lub kogokolwiek, kogo znasz. Wolność finansowa w 100%. A my się będziemy spotykać znowu, aby tą wolność rozszerzać na różne inne dziedziny, po to, aby odzyskać wolność stwarzania swojej rzeczywistości według własnego duchowego planu, dla szczęścia i dla spełnienia. Właśnie tak. Po to tu jesteśmy, po to się zbieramy i po to to czynimy.
Jeżeli tak, jeżeli zrealizowałaś i jesteś zadowolona, zadowolony z tego, co zrobiłeś dzisiaj dla siebie, również w 100%, to zajmij się tylko tym śmietnikiem i ukształtuj go w jeden malutki, zsyntetyzowany kształt, który jest symbolem systemu, któremu do tej pory podlegałaś czy podlegałeś. Możesz ten system nazwać, bo to służy do rozwoju świadomości znakomicie. Oraz wyjąć to coś, gdziekolwiek jest w ciele, co jeszcze trzeba mu oddać, aby zniknął z twojego życia na zawsze. Ten system, któremu do tej pory podlegałaś, podlegałeś, aby nie mieć 100% wolności finansowej. Nie ma znaczenia, jak się nazywa. Ma znaczenie, jaką ma funkcję. Więc gdy tak jest, tak się stało, jeżeli on zniknął, to ja ciebie proszę bardzo, podziękuj sobie to za to, co zrobiłeś dla siebie. I aby twoja podświadomość wiedziała, jako realizator kompetentny, że tak to ma być, zrób sobie podarek po tym aktingu. Zrób sobie podarek. Zadysponuj i zrób sobie podarek, tak jak każdy człowiek, który ma wolność finansową. Czyli może wtedy, kiedy chce, mieć to, co chce, w takim stopniu i wielkości, w jakiej chce, po swojemu. Dzisiaj była to wolność finansowa. Obdaruj siebie. A ja Ci dziękuję, że mogliśmy zrobić ten krok w stronę wolności. I zapraszam w środę o 20:00, póki słońce nie pójdzie wyżej po Bożym Narodzeniu. Dziękuję. Gdzie ty jesteś, myszko moja? Tu.